Cześć, hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, moi kochani. Yy, witamy się ponownie w Heroesach piątych, słuchajcie. Mamy w ogóle godzinę siódmą dwadzieścia, więc tak wcześniej jeszcze nie nagrywałem, słuchajcie. Ale tak jak wczoraj zapowiadałem, że mam do nagrania sześć materiałów, e, tak <laughs> oczywiście, że nie wyrobiłem się z sześcioma, e, więc zagrałem się jeszcze dzisiaj rano przed moim, słuchajcie, wyjazdem. W ogóle odsłoniłem sobie okno. Jest jeszcze na tyle ciemno na dworze, że bałem się, że mi, yy, że będę źle oświetlony, ale na szczęście moja lampa, która stoi przede mną, w zupełności wystarcza, słuchajcie. Ym, dokąd ja teraz tak, chciałem się udać, pokaż mi manę. Aha, Godrykiem zapewne chciałem... Dobra, ja już wszystko wiem. Dobra, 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 dobra. Godrykiem zapewne lecę sobie zregenerować manę w tym, w ten moment i pewnie zbiorę sobie przyrost za chwileczkę. A jest coś do zebrania. Ich to weź od razu, bo się zwrócą. Eee, dobra, a to sobie przyślemy jutro, spoko. Widzę, że nie, nie stoimy jakoś mega super z hajsem. Eee, no ale dobra. I z Rakszasami zapewne sobie tutaj za chwilkę, za chwilkę zawalczymy. Oddajmy turkę. Widzę, że mam ten zamek dość opóźniony, jeśli chodzi o rozwój, nie? To jest martwiące. No tu kolega chyba chce nas atakować. Tydzień osłabienia. Oczywiście popijam sobie dzisiaj herbatkę, a nie kawę. Eee, w kubku mojej dziewczyny, słuchajcie. Bardzo ładny, taki różowiutki. Pudrowy róż bym to nazwał. E, co daje tydzień osłabienia? Eee, heh, nie boli mnie to. Znaczy, trochę boli, bo mamy tutaj przystań, nie? To jesteś gównem. Eee, dobra, zawalczmy z wami, koleżanki i koledzy. No, kawusi jeszcze nie piję, bo jestem umówiony przed wyjazdem z kumplem jeszcze. Znaczy, jedziemy w, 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 we dwóch w moje rodzinne strony. Więc się umówiliśmy, że po prostu wpadnę sobie do niego przed wyjazdem i się napijemy kawki. Mm, dobra. Dobra. Trzeba będzie to mądrze rozegrać, ale jak to mądrze rozegramy, to będziemy mieli jeszcze parę kostuszek dodatkowych, nie? E, tak, zacznijmy od tego, że na ciebie wejdzie skowyt, inicjatywa o dziesięć, morale i szczęście o jeden. Kurwa, to, to w sumie nie jest aż takie mega super. Pokaż mi spowolnienie, kolego. No właśnie, to zdecydowanie bardziej ci obniża inicjatywa. Ja rozumiem, że kosztuje ileś tam many, ale zdecydowanie bardziej obniża ci tę inicjatywę, nie? Więc chyba jest to lepiej rzucać. I tutaj broń strzelca. Tutaj są kompletnie źle ustawione. Wbijaj. Za trzech, okej. Za dwóch, okej. Niech będzie. Już patrzę w ogóle w kamerce, mam cały napuchnięty ryj, nie? Dzisiaj generalnie mało w nocy pospałem. I pewnie z tego to wynika. Ale po prostu wyglądam dzisiaj tragicznie, więc... Yy, wybaczcie mi mój wygląd. Choć sądzę, że na co dzień też wyglądam tragicznie. <laughs> Wrażliwość. Obniża obronę o pięć.
Mm, osłabienie daje... Mm, który czar? Nigdy sobie nie mogę przypomnieć, co mu obniża atak. Atak o dziewięć. O właśnie, ile mam many? trzydzieści jeden. Starczy na wskrzeszenie bez problemu. Bigo. E, chcę mu zmniejszyć atak, żeby ten skurwysyn po prostu mi w kontrataku jak najmniej łupał, nie? Bo tych kontrataków jeszcze parę przyjmę. No wbijaj malutki. Pięknie go łupiemy, słuchajcie. Okej, za ośmiu. E, bez kontrataku. Okej, to jest martwiące. Ale z racji takiej, że mamy teraz tutaj dość sporo ataków. Zacznijmy od ciebie. Chociaż bez sensu, on się jeszcze wskrzesi. Ech, głupio, głupio. Dobra, trudno. E, nie przyjmuj kontrataku. O, ty możesz... No właśnie, rób to. To jest generalnie zajebista opcja. Lepszy niż ten drugi motyw ulepszenia, moim zdaniem, bo nie zabiera... Ten drugi nie daje aż takiego damage'u, nie? A tutaj zawsze mamy pewną jedną jednostkę, którą zabijemy. To jest moim zdaniem jest O P mega. Szczególnie kiedy się bijemy, wiecie, kiedy mamy dwie kostuchy na powiedzmy dziesięciu tytanów, nie? No to wtedy to robi mega różnicę. A może powinienem też iść tymi zombiakami, zawsze jakiś damage tam wpadnie, nie? Dobra, trudno. Yy, Markalu, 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 Markalu. A rzuć mu jeszcze ten skowyt. W sumie lepszy ryc niż nic, nie? No, uderz go w takim razie. Bez kontrataku. Dobra, może zwejtujmy. Jednego możesz zabić. Spoko. Zwejtujmy, zwejtujmy, zwejtujmy. W kogo uderzysz? O to chodziło. O to, słuchajcie, chodziło. Więc teraz tylko łucznik niech sobie strzeli. Yy, możesz? Ty przeczekaj, przeczekaj. I dawaj wskrzeszenie na kostuszka. Czy tam na zmorę, to jak to się tam nazywa? Upiór, sorry. Zmora to jest z Inferna, nie? No i pięknie, zrobione bez strat. Jest to bardzo, bardzo, słuchajcie, przyjemna taka gra. Ło, sześć. W życiu tyle nie weźmiemy. Ze trzy by fajnie było mieć. Kurwa, dwie. Ajajaj, ale mnie dupa boli, że ich zostawiam. No trudno, słuchajcie. Zacznijmy od tego. Teraz tak, jak będzie tu po pięćset expa... Nie, no dobra, tyle to wezmę. Przydałoby się generalnie więcej złota, no ale pięćset expa to już sobie odpuszczę. tysiąc sześćset wezmę. O, no właśnie, dlatego, słuchajcie. Ja nie mam talentu magicznego? A, ja mam nie mieć talentu magicznego. Niby tak. Ale kurwa, talent magiczny jest zbyt dobry chyba, żeby go nie mieć, nie?
Tajemne podniesienie muszę wziąć, tak? Ekspert nekromancji też jest dobry. Spróbujmy tajemne podniesienie. Jakie ty masz teraz staty? No kurwa, skurwysyńsko mocne. Siła czarów dwadzieścia trzy. Brakuje mi tylko wiedzy, słuchajcie. Ale poza tym, no jesteśmy naprawdę kurewsko mocni już. Te tytany są już na średniej, są do pobicia. Oj, ja to chcę mieć, słuchajcie. Ja to, słuchajcie, chcę mieć. Ale tytanów nie będę robił. Tytanów nie będę robił, słuchajcie, dopóki nie będę mieć e, energii mroku. A dopóki nie będę mieć energii mroku... O, tu jest kartograf w ogóle. Dobra. E, płyńmy, płyńmy gdzieś. E, ewentualnie, Markalu, podejdziesz jeszcze do zamku na chwilę. Yy, by, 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 by. Tutaj nic nie ulepszamy. Wow, my dalej zbrojnych nie mamy w ogóle. Niesamowite. Aha, nie będziemy mieć, bo nie mamy kuźni cały czas. No, zbudujmy stajnię. Zawsze trochę więcej ruchu jest to dla mnie bardzo wpyta. Ściągnij was, ilu wlezie, was, was to wszystkich możesz, bo są za darmo. E, dobra, słuchajcie, generalnie wydaje mi się, że... Mm, wydaje mi się, że chciałbym się tutaj bronić chyba Godrykiem i sobie go zostawimy tym, na wyspie. Aczkolwiek e, też go by się przydało chyba wylewelować, nie? Chyba na pewno by się go przydało wylewelować. Więc e, nie, nie wiem, co ty chciałeś w ogóle, kolego, ale okej. Okay. Markalem się cofniemy, słuchajcie, do zamku jeszcze na jedną turkę, żeby mu odnowić manę po prostu, wiecie? E, coś tu możemy zbudować? Dalej mamy mało kamienia, mimo że już zdobyliśmy tę kopalnię, to dalej mało. Dobra, zróbmy tę kuźnię wreszcie, bo jesteśmy mega opóźnieni z rozwojem przez to. Cały czas to olewałem i chuj. Teraz tak, Markalem sobie pójdziemy czyścić te wszystkie wyższe biomy. Czyli to, co się dzieje tutaj na tej nieodkrytej części mapy. Yy, mamy full many, mamy, super. Ewentualnie, słuchajcie, możemy jeszcze spróbować. No właśnie. Co tu ciekawego? Desorientacja. Hmm, dzień dobry. Chyba było warto, czyż nie? Bariera miecza. Okej. Ja nie powinienem mieć desorientacji na grupowej? Nie, nie powinienem. Mam grupowy rozkład. A co mogę mieć grupowego? Eee, b, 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 tu. Mm, rozkład i wrażliwość. A żeby dojść do skill wheela, to będę potrzebował mieć jeszcze To, czyli nie będę mieć, okej. Dobra, czaję. A szkoda, szkoda. E, dobra, Markalu. Kieruj się w takim razie gdzieś tutaj w tym kierunku. Twoja armia już jest całkiem przyzwoita. Jesteś w stanie coś tam naklepać. I tutaj tak, ciebie sobie możemy ulepszyć, ciebie też sobie ulepszymy. Chodźcie tutaj wszyscy, misiaczki. Ściągnij jeszcze całą resztę, jeśli możesz. No i co ja tą Godryku mogę tutaj robić? Chyba niewiele, słuchajcie, chyba niewiele mam Godrykiem do porobienia. No absolutnie nic już tutaj nie mam do porobienia, dobra. To na razie, chociaż w sumie przeczekaj sobie tę turkę i też polecisz gdzieś tam wyżej, nie? Też coś sobie poczyścisz, po, pozbierasz troszeczkę expa. On tutaj siedziałem jakieś kurde machlojki. Pokazuj mi ich, ty, kim ty jesteś. O, wyzwanie, to jesteś kurde chyba mocnym zawodnikiem, naprawdę. No ty możesz być wyzwaniem, Razak. Eee, Markalu, może nie pójdź w tę stronę, tylko pójdź tam. Jeszcze prosto. Poeksploruj tutaj troszeczkę tych lądów nieznanych nam. Eee, Godryku. Ulepszasz sobie armijkę. Standardowo. Eee, arena walk? walk? Pewnie, kurde, jak możemy mieć kawalerzystów, to ich miejmy, nie? Jakąś dziwną mam tę rozbudowę, ale cóż, średni i ty jesteś też wyzwaniem, okej. Czyli to nie Markal jest taki słaby, a obydwoje są tacy słabi. E, czyżbyś sobie przekazał armię? Wyzwanie. Coś tam sobie przekazaliście, no. Fajnie byłoby teraz też matę uszczelić. E, ty pewnie będziesz atakował mi na zamek, tak sądzę. Okej, gdzieś jesteśmy, słuchajcie. Cały czas mamy za mało kamienia, żeby cokolwiek móc tutaj budować. Mm, ale kawalerzystów już możemy sobie ściągnąć, owszem. Nie, no ta armia już, słuchajcie, jakaś, jakaś jest, nie? Myślę, jeśli on będzie mnie tutaj atakował na zamek, to myślę o ewentualnym podzieleniu łuczników na dwa staki. Ale nie atakuje. Idzie zrobić sobie chyba grobowiec magów u mnie. No dobra, spoko. Jestem w stanie to przeżyć. Yy, wbijmy się po kamień. Wbijmy się tu. Chcesz się przyłączyć? Pięknie, na ożywieńców. A, to są podstawki. W gruncie rzeczy.
W gruncie rzeczy niech będzie, nie? Jakiś czar, spoko. Co z gryfonków będziemy mieć, słuchajcie? Duszki? Ulepszone duszki. Ech, nie jara mnie to. Mam ich zdecydowanie za mało, bo mam ich aż okrągłe zero. Więc oni nie będą u mnie stwarzać jakiegoś dużego... Mm, no, no nie będą po prostu u mnie robić jakiejś dużej różnicy, nie? Więc wydaje mi się, że, że nie ma jakiegoś sensu inwestowania w to. No, tutaj idziesz sobie zrobić ten grobowiec magów, spoko. Znam już ten czar, okej. Spróbujmy gryfony nawalić. Dużo. Ale moi kochani, wy dobrze wiecie, jaka jest taktyka na gryfy, nie? Rozstójmy się tak, żeby każdy mógł sobie tutaj podejść do przodu. O to jedno pole. Tu, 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 tu. <coughs> Sorki. E, na w razie W. No właśnie. Dobra, teraz tutaj. Hmm, no tak, mam klątwę piekieł, przecież o tym zapominam cały czas. Ale na razie najsampierw chyba bym chciał przywalić skowytem. Następnie wbić się w ciebie. Wbij się w niego. Zabijasz siedmiu. O, tutaj ładnie walisz. Wbijaj się w niego. Trzynastu, elegancko. Ty zabijasz... Ha, nic. Podleć tu, żebyś miał jakąś możliwość większą. No, pięć punktów obrażeń to ty możesz sypać, to to mnie nie boli. Bij w niego na prostej. Mhm. Trzy zombie to nie jest duża strata. Tak uważam. Wskrzeszamy już? Może zamiast jeszcze wskrzeszenia. Sprawdźmy sobie klątwę piekieł. Elegancko. Tylko teraz on mi się w kontrataku chłop rozbije, więc nikogo nie wskrzeszę. No dobra, słuchajcie, jeden wampir to nie jest dużo. Może wrócić z wiecznej niewoli, nie? Jeden wampir, trzy i trzy zombiaki, spoko. Ten jeden wampir i tak tutaj nic nie robił, tak szczerze mówiąc. Tym bardziej, że wrócił z wiecznej niewoli. Dziękuję. Tysiąc expów sobie bym wziął akurat. Wy jesteście gównem. I was będę ścigał za expy. Okej. Yy, wbijamy się tutaj.
Kurwa, takie gówno i wy tu coś stracić chcecie. Chciałem to odpuścić, słuchajcie, ale jak zobaczyłem yy, z czym tu walczymy, to aż mi się kurde niedobrze zrobiło, nie? Wbijaj wszędzie tam, no. Morduj go. Dziękuję. Dwóch to wróci. dwudziestu pięciu już może nie wrócić, słuchajcie. Podleć tu. Kostuszka tu. Wbij go. Ty sobie zaczekasz. Ojej. Ojej. Ale mnie to zabolało, słuchajcie. Nie no, przy czymś takim tracić kurwa jeszcze jakieś tutaj zombiaki. Nie, nie wiem jak. Nie, nie wiem jak on tu mógł stracić komputer, ale okej. siedemset piętnaście expa, no właśnie. dwa tysiące złota, zawsze coś, nie? Piechotą nie chodzi, jak ja to lubię mówić. Ej, Godriku. Co, my tutaj to zostajemy? Próbujemy, kurwa, się bronić? Mhm, tak. Nie wiem, ile mógłbym sobie jeszcze pozwalać na to ociąganie się z tym, więc zróbmy to po prostu i tyle. Nie miejmy to z głowy. No, opróżniłeś sobie ten grobowiec. Jesteś naprawdę silny. Aha, on teraz tam chyba jakieś zaklęcia przyswoił, nie? Może warto go było zrobić przed opuszczeniem wyspy? Bo on teraz będzie chyba serio, serio mocny, nie? O, dwadzieścia aż. dwadzieścia aż drewna kosztuje ulepszenie was. Ej, szkoda, że nie mogę sobie sprawdzić tych łuczników, którzy są tam za oceanem, nie? No, powinno się dać, moim zdaniem. Powinni sobie przypłynąć normalnie stateczkiem i tyle. Kim dla mnie jesteś? Jesteś kurwa wyzwaniem. O, będzie ciężka obrona. Bum mu jeszcze balistę. Zawsze to jakiś tam dodatkowy strzał, nie? Pięć pierdolniczków, spoko. Mamy teraz troszeczkę szerszy zakres. Uuu, czyżby tutaj był mój biom, słuchajcie? Wysoki. Czy ja tu muszę naklepać potem? Nie, jest tylko znajdź i odbuduj lorkip. No spoko. O, wiedza. Chcę tu, chcę tu, chcę tu, chcę tu, chcę tu, chcę tu. Mhm. Dobra, mam nadzieję, że w tydzień zejdzie mi opróżnienie tego albo... Bo, bo, bo. Dobra, najpierw zróbmy te kolosy. Chociaż w sumie co, dżiny mi dadzą... No, kolosy mi dadzą ulepszone kostuchy, no to to jest kurwa... Jest różnica, nie? Dobra, idź tutaj. Ło, z wami się bardzo nie lubię bić. Jesteście bardzo irytującą, jedno, irytującą jednostką dla mnie. Żywiołaczki. Niektóre z twoich karawan nie mogą dotrzeć na miejsce. Hmm. Kurczę, szkoda, nie? Ło, trzynaście tytanów, kolosów i takie gówno chcecie tracić? W sensie aż tyle jednostek? Dobra, spróbujemy powalczyć <clears throat> z wami.
Jesteście w dwóch grupach. <clears throat> No jest was... <clears throat> Sorki. Jest was zdecydowanie nie mało. Grupowy rozkład to mi tutaj niewiele da, bo jesteście za daleko. Skowyt już jak najbardziej coś może tutaj mi dać. <clears throat> Bij go. Zaraz go bijesz. A tak miałbym <clears throat> dwa ataki. W sumie, w sumie mogłem się wbijać. Ale w ten sposób wbijesz się tutaj ty. Bez kontrataku. Wbijesz się tutaj ty. Bez kontrataku, jeden pada. Tutaj przeczekasz. <clears throat> Ty się wbijaj tu. Mhm. Za dwóch, jestem w stanie to przeżyć. Yy, dobra. Grupowa wrażliwość? Niech będzie. A, w ten sposób też działa grupowa wrażliwość. No to bez sensu. Spowolnijmy sobie kogoś w takim razie. Kogo ja bym chciał spowolnić? Ty będziesz mi tutaj bardziej chyba brudził. Bij gnoja. O kurwa. No żeś przyrąbał, kolego. Dobra, może to nie być aż takie proste, słuchajcie. Tym bardziej, że on mnie właśnie chyba się pozbywa. Nie, już myślałem, że mnie wampira się pozbyje. Ale się nie pozbył. Jeden padnie, to bij. Ty się przy okazji wskrzesisz gdzieś tam delikatnie. Pozbawiaj go życia. Wysysaj z niego. Ty nie. Jeden padnie. Bez kontrataków, bij. I nakładasz cierpienie elegancko. Wbij. I teraz tak, Markalku, Markalku, Markalku. Klątwa piekielna niewiele da, nie? Ile wy macie? No po jednym zabiję. To w sumie nie jest głupie. Morduj jednego. Wskrześ się. Kurwa, jak on łupie, nie? Z buta, jeb. Bez kontrataków, wbijaj. Dobra, pozbądź się go.
Yy, masz kontratak, ale możesz mu go ściągnąć. <clears throat> Mhm. Bo i tak cię będę wskrzeszał za chwilkę. <clears throat> Sorki, mam bardzo dzisiaj zachrypnięte gardło. To zresztą chyba słychać. I bi, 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 bi. Sześciu wskrześ. Coś się wyleczysz? No niewiele. Jeden padnie, spoko. Teraz tak, zwejtuj, zwejtuj. Kogo uderzysz, kolego, co? Uderz tego wampira, wykończ go. Kostuszkę, niekorzystnie. Skoczysz przed niego elegancko, elegancko, elegancko. Dobra. Tę jedną kostuchę już sobie odpuścimy, bo I wish, że zwróci mi się w wiecznej. Jeszcze cztery wampiry są do... Yy, już dwa tylko, straty. No, może wrócą. Już nie będę tego przedłużał, słuchajcie, bo to nie ma żadnego sensu. Najważniejsze jest to, że sobie wskrzesimy kolejne kostuchy. A to jest dla mnie najważniejsza informacja. Spore straty, no nie powiem, że nie, ale trudno. E, wrócili, jedna kostucha straty w takim razie. No to do przeżycia. A my już mamy sześć tych, wow. Ekspert oświecenia jest nam potrzebny? Owszem, jest nam potrzebny. Dobra, to dawaj. A mistrz klątw? E, też, nie? Ale pójdźmy na razie w oświecenie. I zapiszmy sobie grę, słuchajcie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie go i do zobaczenia już jutro o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się, cześć!